Ponad dziewięćdziesiąt procent użytkowników aplikacji Squaber uważa, że Squaber pomógł im w inwestycjach. Ponad dziewięćdziesiąt procent użytkowników poleciłoby tę aplikację innym użytkownikom, innym inwestorom. No i dzisiaj właśnie chciałbym powiedzieć, dlaczego tak te osoby uważają. Zauważ, że dziewięćdziesiąt i pół procent, dokładnie rzecz ujmując, naszych użytkowników poleciłoby aplikację innym użytkownikom i też uważają, że pomógł im Squaber w inwestycjach. Najważniejsze funkcjonalności, które są wskazywane w naszych ankietach, to między innymi, em, tutaj rzeczy związane chociażby z ciekawymi spółkami, czyli nasze alerty, nasze rekomendacje ciekawych spółek na polskiej giełdzie, podsumowanie sesji, które tworzę praktycznie codziennie dla użytkowników Squabera Premium, komentarze czy webinary poniedziałkowe tworzone przez Michała Palaczyka. Natomiast nie jest to wszystko, dlatego że tutaj jeżeli popatrzymy na kluczowe funkcjonalności, a nie już tylko nasze analizy i wsparcie, to mamy takie rzeczy jak zaawansowane wykresy z naszymi dodatkowymi, unikalnymi wskaźnikami czy narzędziami, a także komunikaty ze spółek kanału E B S P I, i także będą się te tematy rozwijały, rozwijały dalej. Automatyczna analiza finansowa, która jest tutaj niezwykle pomocna, dlatego że w prosty i szybki sposób pomaga wykorzystywać to, co się dzieje w analizach finansowych. Zwróć uwagę, że komentarze, które tworzę właśnie w formie wideo, są komentarzami, które mają podział konkretnie minuty, w której minucie jaką spółkę analizowałem, więc możesz w bardzo szybki sposób dotrzeć do tego, czy dana spółka, która Ciebie interesuje, była przedmiotem analizy. Takich analiz jest tutaj od groma. Oczywiście te starsze są ukrywane, bo już nie mają sensu, żeby do nich wracać. Natomiast cały czas, przynajmniej z półtora miesiąca do dwóch miesięcy wstecz możesz wrócić, a jeżeli byś chciał więcej starszych analiz, to zawsze możesz wejść w edukację analizy i później analizy spółek, gdzie znajdują się wszystkie nasze komentarze, także właśnie te z WIG-u dwadzieścia, i możesz takie analizy zobaczyć, przeanalizować i podjąć decyzję we własnym zakresie. Czyli pierwszą rzeczą pomagamy Wam wyszukiwać szybciej i sprawniej i prościej spółki, które są ciekawe, ale nie tylko to, dlatego że my również sygnalizujemy konkretne spółki, konkretne okazje, które uważamy za ciekawe. Jednym z portfeli, który tworzymy w ten sposób, to jest portfel Szczyty i Dna. Od dwa tysiące szesnastego roku systematycznie wzrosty, pomimo bessy, która miała miejsce na giełdzie w dwa tysiące dwudziestym roku, ten portfel ledwo, ledwo ją zauważył, sto dwadzieścia sześć procent na plusie i przy bardzo ważnym parametrze takim jak maksymalny drawdown poniżej dziesięciu procent, czyli bardzo bezpieczny portfel z bardzo systematycznymi wzrostami. Natomiast poza tymi ciekawymi spółkami w formie właśnie szczytów i den, mamy także inne okazje z fundamentów i techniki na przykład i tych okazji też tutaj jest dla Was tworzonych dużo, tak żebyście mieli okazję znaleźć te spółki, które są dla Was bardziej wartościowe. Oczywiście inwestycje są obarczone ryzykiem, o tym trzeba pamiętać. Nie każda nasza okazja jest trafiona, tak? Nie każda spółka da zarobić, czasami wyrzucany jesteśmy na stop lossie.
Natomiast właśnie ta krzywa kapitału pokazuje, że idziemy cały czas systematycznie do góry. Pamiętajcie, że strategia szczyty i dna to nie jest strategia kupię i trzymam przez dwadzieścia lat i a nuż się uda, tylko jest to obracanie spółkami według konkretnej metody, która jest opisana, do której macie dostęp. Natomiast również pulpity są miejscem, gdzie gromadzimy dla Was ciekawe informacje, dlatego że oczywiście możesz tworzyć własne pulpity, gdzie gromadzisz spółki, ale także możesz na przykład skorzystać z naszych predefiniowanych pulpitów, czyli spółek na przykład dobrych wzrostowych, czy eksporterów, których ostatnio dodaliśmy, czy przyszłych jednorożców, czyli spółki, które uważamy, że mają szansę na bardzo silne wzrosty, jeżeli się rozwinie u nich dobra, dobra sytuacja, i także wiele, wiele innych pulpitów, w których gromadzimy Wam po prostu te spółki. Natomiast na samej stronie spółki znajdziecie właśnie te zaawansowane wykresy, gdzie macie możliwość ustawiania czy pokazywania poszczególnych elementów na, na tym wykresie, ale także i szablonów, tworzenia swoich własnych domyślnych, które później możecie wykorzystywać także na innych pulpitach, na innych wykresach. Macie możliwość także i analizowania własnych, tworzenia własnych analiz, które się Wam zapisują w sposób automatyczny i macie do nich dostęp zarówno na komputerze, jak i na telefonie, dlatego że aplikacja mobilna Squabera daje Wam dostęp do Waszych wykresów. Komentarze, które tutaj macie, alerty cenowe pomagają Wam też być na bieżąco. Natomiast tutaj też dochodzimy do strategii trendowej grupy żółwi, gdzie mamy w sposób zupełnie automatyczny wskazywane okazje trendowe. Tutaj cała strategia jest opisana na blogu, więc możecie sobie spokojnie ją poznać. Natomiast wynik tej strategii mówi sam za siebie, że warto po prostu korzystać ze wskazań tej strategii. Tutaj wszystkie sygnały są brane pod uwagę, zero, jeden, bez, bez żadnego filtra, a jeszcze jak do tego dodacie swój własny filtr, nazwijmy to mały, fundamentalny spółki, tym bardziej jest szansa na złapanie bardzo fajnych ruchów. Tak więc Squaber jest aplikacją, która w pierwszym kroku pomaga Wam w inwestycjach, dlatego że my analizujemy dla Was spółki, my wyszukujemy okazji, a druga rzecz, pomaga Wam zaoszczędzić czas, jeżeli już macie kompetencje i sami szukacie tych firm, sami szukacie spółek, dlatego że możecie analizy swoje zapamiętywać, okazje wyszukiwać i tworzyć swoje własne pulpity, twoje, swoje własne portfele, wszystko trzymać w jednym miejscu i dzięki temu być zawsze na bieżąco, a z komunikatami ze spółek, komunikatami E B S P zawsze na czas zareagujecie na to, co się dzieje na giełdzie. Serdecznie zapraszam, w razie pytań zapraszam też do kontaktu na czacie, a teraz wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.